Ale patrzcie, jakie ładne biuro. Zaraz tutaj sobie kupię wycieczkę na środę. Pojedziemy na katamaran. No i patrzcie. Zapłaciłem $65 za wycieczkę na jutro. Ale będzie fajnie. Ale fajne są te góry. Lubię te góry. Jadę autobusem teraz. Autobusem jadę sam. Na wycieczkę katamaranem. Zobaczymy, jak będzie, ale będzie na pewno fajnie. Ojej, ale mnie przechylił. W oddali hotel Ancon. A ta mała wieżyczka z prawej strony to jest ten mój Memories. Jest nas tylko 6 osób na tym katamaranie.
Que suelte adelante, suéltala adelante para que él se quede fuertecito adelante. ¿Está?
I jesteśmy na wyspie, na której to podobno mają być iguany.
Suéltala adelante, Alba.
Na razie iguany to są na łódce. A tam zjemy lunch. Idzie jedna, a tam jest druga. I tu jest trzecia. I tu jest czwarta. I takie małe żuczki wszędzie chodzą. O kurde, ale się przestraszyłem. Ej, ej, spokojnie, spokojnie, bez nerwów. Będzie dobrze. Ale sobie chodzą, fajnie. Ale ich tu jest. Tam się gromadzą wszystkie. A to dlatego, że prawdopodobnie czują, że tu się robi jakieś jedzenie. Robi się żarełko. To iguany się gromadzą. Rumek jest. Zupka jest. I takie muszelki. Dostały jedzenie. Zupę rybną.
I tak łażą. Ej. Mała. Mała. Rękę ci wystawiam. A nie upierdziel mnie. Podobno one lubią tak pod spodem, jak się je drapie. Tutaj. Jeszcze raz spróbuję. Jak się je tam... No, nie za bardzo chyba. No dobra, przyszła do mnie iguana. I chce coś dobrego. Teraz mi z palcami. Spróbuj. O kurwa! Nie palca! Ale głupia, normalnie palucha mnie upieprzyła. Także jakby się ktoś pytał, to taką pamiątkę sobie przywiozę z wyspy. Ja tu jeszcze mam z tej strony kawałek. No takie coś. Tak mi się wydaje, że to jest ta sama wyspa i ta sama palma, która była tutaj 12 lat temu. Wtedy strącaliśmy te kokosy właśnie z tej palmy. Pamiętam, kijami. No tak mi się wydaje, że to jest to samo miejsce. Tylko wtedy nie było takiego tutaj takiego piasku tu usypanego. Może troszkę się morze opuściło na dół i tak się uformowało takie coś. Tak wygląda, jakby to morze się troszkę opuściło na dół właśnie. Tam daleko płynie jakiś statek. I całkiem przyjemnie tu jest. Zaraz zobaczę, jaka to woda. Ta woda musi być taka gorąca tutaj w tym baseniku. Zaraz sprawdzę. Wejdę do baseniku, bo mam takie buty. Buty do chodzenia po kamieniach. Ja wiem, nie jest taka gorąca. Jest ciepła, ale nie taka gorąca bardzo. I nasz stateczek stoi. <clears throat> Dziewczyny poszły szukać takiego basenu naturalnego niby. I poszły w tą stronę. Idę za nimi. Nie wiem, czy je znajdę. Coś tam w tej trawie zaszeleściło. Ale gdzieś to musi być. Zobaczymy, jak mi wyjdzie.
Dziewczyny poszły szukać takiego basenu naturalnego niby i poszły w tą stronę. Idę za nimi. Nie wiem, czy je znajdę. Coś tam w tej trawie zaszeleściło. Ale gdzieś to musi być. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Okej, śmigam dalej przez tą wyspę. Spotkałem dziewczyny, ale nie chciałem ich tak nagrywać, bo były półnago i może nie chciały, żeby je tak nagrywać. Ale tu suche gałęzie. Ale one powiedziały, że tu nic takiego nie ma. Znaczy, pewnie jest, tylko... A może to jest tamto właśnie, to tak... Takie białe miejsce tam. Może tak to oni to nazywają sobie. Ja myślę, że to chyba o to chodzi. Ale wyspa ogólnie fajna. Zaraz tam dojdę kawałek i zobaczymy, czy to jest to. A tutaj są świeże ślady od klapek, co by znaczyło, że tędy szły dziewczyny, ale mówiły, że nic tutaj nie widziały ciekawego w okolicy. Zresztą ja też nie widzę. Poza tym, że jest tu gorąco. A może to o to chodziło? Jest tu gorąco i tak nawet całkiem przyzwoicie. O, ale tutaj prądy są jakieś. Woda tutaj tak szybko płynie. Ale numer. A może to jest gdzieś tam? Gdzieś tam dalej. No. Okej, na razie. A tutaj sobie leży taka muszelka, którą kupiłem za 5 dolarów. To nie ta sama, tylko podobna. Ręcznik jest. A tutaj ta woda tak szybko biegnie. A ja do tej wody wejdę. A ja wejdę sprawdzić, jak to się czuje, jak ta woda tak zasuwa. I co? Fajnie. Jo, tu głęboko jest. Ale fajnie tu jest.
Tam jest... To nie jest ocean, to jest Morze Karaibskie. Ale tak jestem między dwiema wyspami. Między tą a tą. Ale tu jest jajcarsko. Dobra, a teraz wracam z powrotem tędy. Przez tę rzekę. To nie jest rzeka, ale niech się nazywa, że to jest rzeka. Przy okazji mogę zrobić tutaj potrzebę fizjologiczną. O, jeszcze podgrzałem tą rzekę troszeczkę. Chociaż jest ciepło jak nie wiem co. Ale fajnie. Ale tu jest fajnie. Słuchajcie. Tutaj jest naprawdę fajnie. A tam jakieś chmury nadciągają. No tam nad tymi górami są zawsze chmury, to jest inna rzecz. Dobra. Jeszcze raz widok z tej strony i się z wami żegnam. Słuchajcie, muszę wam to pokazać koniecznie. Jestem na takiej bezludnej wyspie. Tam w oddali są góry i grzmi. Bardzo możliwe, że będzie padał deszcz niedługo. A tutaj są takie chaszcze, takie zarośla, nie? I w tych zaroślach normalnie odsuwam te krzaki. Yo! I to jest taka kurde muszla. Ale numer. A tu w ogóle zauważyłem, że a ona troszkę dziurawa jest. No tutaj cień padał. Czekaj, pokażę z tej strony. O tak. No ma dziurkę niestety. I takie muszle w tych krzakach siedzą. Jak grzyby po deszczu. Prawie. Dobra. Idę dalej. Bye bye. See you next year. A tam się błysnęło przed chwilą.
I think it's
Dojeżdżamy do mariny. Może się błyśnie jeszcze, ale leje na pewno. Na 100%. Wracamy z powrotem. Ryb nie było. Wyspa była ładna. Iguany takie sobie. I wracamy z powrotem.
Ale to trzęsie. Wojsko jakieś. Kubańskie domki. I kubańska droga. Tak się czasami zastanawiam, kiedy oni skompletują fundusze na remont tego wszystkiego, bo to niewątpliwie wymaga remontu, tak jak widać, wymaga remontu. Tylko skąd oni na to pieniądze wezmą, tego nie wiem. Tak to wygląda. Michu biegnie. Michu! Michu poleciał. Wszystko się tak jakby wali. No ale co zrobić? Wracamy z powrotem. Ryb nie było. Wyspa była ładna. Iguany takie sobie. I wracamy z powrotem. Ale to trzęsie. Wojsko jakieś. Kubańskie domki. I kubańska droga. Tak się czasami zastanawiam, kiedy oni skompletują fundusze na remont tego wszystkiego, bo to niewątpliwie wymaga remontu, tak jak widać, wymaga remontu. Tylko skąd oni na to pieniądze wezmą, tego nie wiem. Tak to wygląda. Michu biegnie. Michu! Michu poleciał. Wszystko się tak jakby wali. No ale co zrobić?